Siemanko widzowie, dzisiaj jest w nowym odcinku. Dziwicie się, co się tutaj stało. Nie stało się tutaj dużych rzeczy, chyba, ale mamy moonmelony wielkie. Mooncaty, moonmelony mamy, Embrolili. Mamy tu dużo rzeczy. Liliac, Liliac to nawet nie wiem, po co miałem. Night. No to dużo mamy rzeczy, widzowie. A wiecie dlaczego chyba? Wiecie chyba dlaczego mamy 39 Premium Egg i Night Premium 49, a tutaj 52, 52, 93 jajek? Dlatego, że to jest modet. To nie jest prawdziwa gra. A w ogóle, widzowie, posłuchajcie sobie to. Ta gra jest tak popularna. Ma 32 tysiące osób gra teraz. I naprawdę o tym nawet sam nie wiedziałem. Tak się dziwiłem, dlaczego tak dużo osób gra w tą grę. Więc powiedziałem, ej, no ile? Powiedziałem. Się tak zdziwiłem, zaraz powiedziałem, ile? O nie. Jak ja mam pir. To usunę, bo słabe to są. Ej, no ja nie chcę, żeby to rosło. No. To Wajland Court. Tralalelo, tralala. Bombardillo, krokodil. Jedna taka gigant pinecor, karoc i karoc. Ile to będzie wszystko kosztować? 22 miliony. Mało. Ciekawe, ile kosztuje taki jeden moonmelon. Moonmelon. Moon mango za 55 kg. Bo widzowie, jak nie macie robuxów i chcecie mieć bardzo dużo kasy, bierzecie shop i wszystko macie darmowe. Dobra, nie wszystko. Nie wszystko, ale prawie wszystko. Na przykład macie tutaj frejajka, frezecy, darmowe rzeczy jest.
Tutaj niestety są za Robuxy, bo są OP. Ale na przykład jajka. Jajka to są za free. Tu za free. W sklepach też jest tutaj free. O, nice, biorę to. Wiem, że nie mam w ogóle żadnego, ale... O, i już się to robi. Mamy... Bo by na pewno potrzebny nam radar, ale nie mamy radaru. O, jeszcze ten zrobimy tutaj. It is spit. Ej, one są już naszykowane, te moje jajka nowe. Tutaj chyba takie 13 Monster Spinnerów tutaj dałem, a tak mało. A no tak, bo mamy bardzo mały beanstalk, no tak. Nieważne. Dziwiłem się teraz, dlaczego mam taki mały beanstalk. Owoc. Mini, mini dużo, dużo kasy się da dostać. Grape mouse. O, pawia znowu. Dwa razy pawia miałem. I trzecie, a nie. Dobra, sprawdzamy, co będziemy mieli w Dragon Fruits. O, nie, słabość, słabe. Same słabe. Zaraz będzie night ten miejsce. Jak to się zgubi, czy głupi? Tylko jedną rzecz ma. Sprzedaj mi całe. Squeaka nie dał, squeaka nie dał. Dlaczego oni nie są nakarmieni? Proszę bardzo, macie gigant mango tryndę. Małe mango wez... Co? Dobra, dobra, nieważne. Mamy sporo tych mango. O, hamster. Mooncat, mooncat. I drugi mooncat. Wszyscy nakarmieni. Dobra, to jest normalny night.
No wezmę sobie Night Seed Pack. Może sobie. Bo nie mam. No 5 i 5 tych saszetek niech będzie. No one są te same, dobra tam. Teraz jest mityczny. No, słabość. Słaba, słaba. Żaba, żaba. I night 5 night. Mogę postawić to. Proszę, ja chcę to postawić. Nie da się tego postawić w ogóle. Tak, tego się nawet postawić nie można. Co jest nie tak z tymi... Ja chcę to usunąć. Tak. Nie żartujcie, naprawdę muszę 4... Chociaż disco jakieś będziemy mieli. Bo spore mamy Candy Blossom. Bonnie Blossom nie mamy, to jest najgorsze. Cheese me. Blam, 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 we went three. Yum, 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 yum. Zapomniałam, że mamy w... Gdzie to jest? 103 premium egg. This is raining tacos. Raining tacos. Więcej postawić nie mogę? Ej, co oni mi... Nie no. Dlaczego 3 mogę maksymalnie? Przecież zrobiłem maksymalnie to. A teraz mogę 3 pety tylko. 32 tysiące graczy w to gra. Nie, ale słabizny. Nie wiem, czy kolejnego rakuna będę miał.
Mol. Co to jest? W ogóle można dostać free ten. Czekaj, co tam robi? I see anything. Black Pencil. Coś nie tak z tymi. Dobra, nie. Nie podróbkuj mi mojego ogrodu. Ogrodu. Nie, to mój ogród. No, tutaj Mooncat jest. Ale Mooncat, co ty, drewno ten ulepszasz? Nie, no to super wygląda mój ogród. Same wielkie życie. Typowe polskie życie.